Józef był prostym człowiekiem, cieślą, który pracował na swoje utrzymanie, przygotowywał się do ślubu z Marią. Wydawać by się mogło, przygotował się do normalnego życia, do założenia rodziny. Ale pewnego dnia wszystko się zmieniło. A zaczęło się od tego, i o tym czytamy w Ewangelii Łukasza, że przyszedł anioł do Marii i obwieścił jej tą wspaniałą nowinę, że ona pocznie i porodzi syna i to dziecko będzie poczęte z Ducha Świętego. Ciekawe jest to, że zaraz po tym, gdy anioł od niej odszedł, czytamy w Łukasza 1, że ona spiesznie udała się do swojej krewnej, do Elżbiety. Opuściła miasteczko, w którym mieszkał Józef, w którym razem się wychowywali, i pojechała do zupełnie innego miasta, do swojej krewnej, do Elżbiety. I czytamy w Łukasza w pierwszym rozdziale, w wersecie 39, że spędziła tam 3 miesiące. I dopiero po tych 3 miesiącach wróciła do domu, gdzie Józef na nią czekał. I tu zaczyna się po prostu coś nieprawdopodobnego. Szok, niedowierzanie, bo to Józef dowiaduje się, że jego narzeczona wraca i jest w ciąży. I w Ewangelii Mateusza w pierwszym rozdziale dowiadujemy się, że Józef rozważał różne opcje w swoim sercu. Pewnie myślał, no może była mi niewierna, ale z drugiej strony to jest Boża kobieta. Nie wierzę w to, że byłaby mi niewierna. Może ktoś ją zgwałcił, ale gdyby tak było, to by mi powiedziała. I rozważał różne sytuacje i wtedy, gdy rozważał, czytamy piękne słowa, że przyszedł do niego anioł. 20 werset. A gdy nad tym rozmyślał, oto ukazał mu się we śnie anioł pański, rzekł: Józefie, synu Dawidowy, nie lękaj się przyjąć Marii, żony swojej, albowiem to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Józefie, nie bój się przyjąć Marii, bo musimy pamiętać, że Józef rozważał też w swoim sercu, czy nie opuścić Marii po cichu, zostawić ją, zerwać te zaręczyny, aby ją chronić przed śmiercią. Bo zgodnie z zakonem, z prawem mojżeszowym, i czytamy o tym w 5 Mojżeszowej, 22 rozdziale, jeżeli kobieta była poślubiona jakiemuś mężczyźnie i nie dochowała wierności, to kara, jaką ją spotkała, to ukamienowanie, śmierć. Dlatego Józef myślał, bo jeżeli okaże się, że ona byłaby niewierna, może dla jej bezpieczeństwa powinienem ją opuścić, zerwać te zaręczyny. Aż nie mogę sobie wyobrazić nawet, co przechodziło przez jego głowę, gdy myślał, że miałby opuścić tą, którą tak bardzo kochał. Ale dzięki Bogu przyszedł anioł i powiedział: Józefie, nie bój się przyjąć Marii, bo to dziecko jest z Ducha Świętego.
Tak myślę o tym Józefie i myślę o tym, jak ważne w naszym życiu jest ta postawa, którą on miał, a mianowicie dostępność dla Boga. Bo to Józef znalazł się w takiej sytuacji, w której był pomiędzy tym, co Bóg powiedział, a tym, co miało jakikolwiek sens. No bo to, co powiedział mu anioł, no to jak, to się nie dzieje. Jak to urodzi syna? Jak poczęte zostało dziecko? Jak? Bez mężczyzny? To nie ma sensu. Ale jednak uchwycił się tego, co powiedział Bóg, a nie to, co miało sens. Wiecie, dla mnie to jest taka piękna lekcja i dlatego o tym mówię, bo ja uczę się z historii Józefa, który nic nie powiedział na przestrzeni kart Biblii. Nie czytam ani słowa, które on wypowiedział, ale jednak jego postawa jest tak cenna, bo ona pokazuje, że jak warto zaufać Bogu. Nawet gdy to, do czego nas powołuje, wydaje się być bez sensu. Bo Bóg może użyć każdego. On mógł użyć prostego, zwykłego Józefa do tego, aby Król Królów, Pan Panów był wychowany przez niego na Boże dziecko, które później odda swoje życie także za niego. Myślę, że Józef nawet nie zdawał sobie sprawy, decydując się, że tak, przyjmie Marię razem z tym dzieckiem, które się urodzi. Nawet nie zdawał sobie sprawy, jak wielkiej rzeczy się podjął. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy w naszym życiu nauczyli się tego. Boże, nie rozumiem, Boże, nie wiem jak, ale ufam Tobie i polegam na Tobie. I pójdę za tym, co Ty do mnie mówisz. A gdy tak zrobimy, nie zawiedziemy się. On będzie wierny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.